Hej, z tej strony Bergee i tym razem rozwiążemy sobie zadanko z hack kropka p l pod tytułem nWAF. Ostatnio y, pokonywaliśmy WAFa, no to tym razem nWAF, czyli jakiś nowy W A F. Y, w takim razie odpalamy. I co widzimy? Widzimy login. Klikamy na login. Mamy coś takiego jak hello i jakiś U I D, czyli jakiś identyfikator. Sprawdzimy sobie, co tam w ciasteczkach siedzi. W ciasteczkach jest token oczywiście, token J W T. E, to możemy go sobie obejrzeć. Zresztą za chwilkę się przyda, więc obejrzymy sobie go za, y, na takiej stronie jak J W T kropka i o. Co widzimy? Widzimy, tutaj widzieliśmy, że jesteśmy zalogowani jako siedem A siedem pięć i tak dalej. Tu mamy to siedem A siedem pięć, czyli to jest ten subject w tym miejscu. No i nic więcej tak naprawdę ciekawego tutaj nie ma. Ale na stronie zadania był również kod w Pythonie. Także ja go tutaj sobie już pozwoliłem otworzyć. Co widzimy w kodzie? W kodzie widzimy między innymi endpoint flag, gdzie możemy obejrzeć flagę, ale wygląda tak, że musimy być adminem, żeby ją obejrzeć. Endpoint login, czyli tam, gdzie się logujemy i gdzie dostajemy nowy token, oraz endpoint hello, gdzie właśnie widzieliśmy, że po zalogowaniu jesteśmy przekierowywani i mamy tutaj hello i tam użytkownik, tak? No i endpoint root, czyli ten link do logowania. Natomiast tu mamy jeszcze metodę W A F, która jest tutaj oznaczona takim dekoratorem after request. Oznacza to tyle, że ta metoda wykonuje się po każdym requestie, czyli jeżeli w odpowiedzi do tamtego requesta jest taki kawałek stąd, to jest pewna lista z tej listy, no to zostajemy zablokowani. Jeśli nie, no to ta odpowiedź się pokaże. Jak to działa? Jeżeli spróbujemy teraz wejść sobie na naszą flagę, to mamy czterysta trzy odmowa dostępu. I to by się zgadzało z kodem, gdyż yy, jeżeli nie jesteśmy adminem, to mamy kod odmowy dostępu. W takim razie co zrobić, żeby zostać adminem? Yy, no trzeba by jakoś yy, podrobić ten token tak, ten token J W T, żeby tam zamiast tego siedem A był admin. Tylko jak to zrobić? Secret do tokena jest w tym miejscu.
który jest jednobajtową wartością z zakresu od dwa i uwaga, to nie jest potęgowanie, to jest X O R, dwa, dwa X O R sto dwadzieścia siedem do dwa X O R sto dwadzieścia osiem. Czyli tutaj na konsoli, jeżeli sobie wyświetlimy, nawet chyba bez printa, dwa X O R sto dwadzieścia siedem, to mamy sto dwadzieścia pięć. Jeżeli wyświetlimy dwa X O R sto dwadzieścia osiem, mamy sto trzydzieści. Czyli tak naprawdę liczba możliwych wartości jest od stu dwudziestu pięciu do stu trzydziestu. Nie jest to specjalnie dużo, żeby to po prostu zbrute force'ować. W tym te-, celu też napisałem taki skrypcik. Tutaj mamy go. Tu sobie wstawimy nasz token. I co tu się dalej dzieje? Token jest rozkodowywany, czyli ten, ten payload tak zwany się robi, to co tam widzieliśmy na te, te wszystkie wartości. Mm, ten środek tokena, o tak powiem. I następnie lecimy od stu dwudziestu pięciu do stu trzydziestu. Kodujemy ten, tą wartość tam wedle tego, tak, tak samo jak było w tym oryginalnym kodzie, czyli to byte to jest po prostu jednobajtowa wartość. I tworzymy nowy token już z tym kluczem. Jeżeli teraz ten nasz token utworzony jest równy tokenowi, który mamy, czyli temu tokenowi, no to, y, przerywamy działanie i mamy właściwy klucz. I teraz, żeby zostać adminem, to musimy do tego payloadu naszego podłożyć jako cap, y, admin wartość i jeszcze raz enkodować ten token z tym sek-, secretem, który przed chwilą nam się udało zbrute force'ować. W takim razie zobaczmy, jak to działa. Wyświetlił nam się token, yy, który powinien nam umożliwić logowanie się jako admin. Tak więc skopiujemy go sobie do aplikacji, podmienimy te tokeny i zobaczymy, jeśli damy hello. A tu się oczywiście musiałem pomylić. Wiadomo, o, tu mamy hello i mamy hello admin. I teraz w takim razie, skoro tak, to teoretycznie powinniśmy sobie obejrzeć flagę. Więc piszemy F L A G i nie mamy czterysta trzy, natomiast mamy czterysta jeden. Dlaczego teraz mamy czterysta jeden? Czyli unauthorized, nie jest autoryzowany. Skoczmy do kodu. I co tu mamy w kodzie? W tym kodzie nastąpiło wywołanie metody flag. Natomiast, yy, jako, jako że jesteśmy adminem, to odpowiedź została zwrócona, czyli ta flaga została zwrócona, ale po tej metodzie nastąpiła, nastąpiło wywołanie metody W A F. I część tej flagi, wiadomo, była w odpowiedzi, skutkiem czego Dostaliśmy odpowiedź czterysta jeden niezautoryzowany. I teraz, żeby lepiej zrozumieć, jak to działa, to znaczy jak działa ten, ten kawałeczek, to po prostu sobie zrobimy tutaj na konsoli taki mały mm, flag, niech będzie ala ma kota. I teraz y, ten kawałek kodu skopiuję na konsolę. Y, ten kawałek kodu dzieli tą flagę, czy ala była, y, ala. Flaga była jako ala ma kota i teraz podzieliło to na ala podkreśnik, potem la podkreśnik m. No i tak jak widać, to jest tak jakby taki, nie wiem, jak to powiedzieć, takie okienko, które przesuwa się o jeden znak i zawiera cztery znaki. Czyli jeżeli teraz jakikolwiek z tych czteroznakowych stringów będzie w odpowiedzi, no a wiadomo, że będzie, jeżeli wyświetlamy flagę, no to po prostu zostaniemy zablokowani. Mamy nasz kod i teraz odpalmy sobie go lokalnie. Dlaczego? Ponieważ dzięki temu zobaczymy, kiedy jest wywoływana metoda W A F i że faktycznie tak jest. E, czyli w tym momencie mamy flagę, która mm, jest tutaj stała, zmieniłem ją na ala ma kota, ale jeszcze jest potrzebny encode, żeby było dobrze. O, teraz będzie dobrze. I odpalamy to. Tutaj w, tej, y, w tym W A F-ie pokazywana jest odpowiedź z requesta, który przychodzi wcześniej. Czyli jeżeli teraz zrobię sobie start, to mam, że serwer odpalił się na takim to adresie, na localhoście. Odpalamy go. I teraz, jeżeli sobie zrobię login, jeżeli zrobię teraz hello, hello mam, tak, request hello poszedł, bo zostało przekierowanie zostało zrobione. I flag. No flag odmowa dostępu. To wiemy. Teraz jeżeli sobie wrócimy tutaj, to widzimy, że login, login, response, czyli to jest ten kawałek, response dwukropek, odpaliło się po loginie, odpaliło się po, yy, po hello i po fladze też się odpaliło, z tym, że tutaj od razu czterysta jeden wyskoczył. Yy, więc yy, jak widzimy, ten W A F, ta metoda odpa-, odpala się pod każdym requestie. I początkowo myślałem, że można to rozwiązać tak, że tutaj jest jakieś po prostu wyświetlanie tego responsa, czyli jeżeli udałoby nam się flagę zwrócić, będąc adminem, no to to się wyświetli, no ale to się wyświetli tylko po stronie serwera, gdzie dostępu nie mamy. To znaczy tutaj mamy, ale oczywiście nie mamy do, do serwera z zadaniem. <clears throat> No więc, co możemy tutaj zrobić? No, możliwość, możliwości jest wiele, jak to mówią, a tak naprawdę to długo nie wiedziałem, jak to rozwiązać i dopiero jak poszedłem sobie kupić bułki, stając w kolejce, to mnie oświeciło. Tak to jest, że się zawsze odejdzie od komputera i oświeci. I tak, skoro W A F wykonuje się po każdym, yy, każdym requestie, każdej, każdym endpoincie tutaj, to jeżeli teraz odpalimy tutaj ten endpoint hello, który da nam napis hello i aktualny użytkownik, to jeżeli w tym napisie będzie kawałek flagi, to dostaniemy czterysta jeden, czyli że nie możemy tego wyświetlić. Jeżeli natomiast nie będzie tam kawałka flagi, no to dostaniemy dwusetkę, czyli yy, że ok, nie ma sprawy, request się wykona. I właśnie to jest klucz do tego, żeby rozwiązać to zadanie, czyli możemy sobie teraz jeszcze raz tutaj wejść na yy, ten pierwszy skrypt. Pozwolę sobie jeszcze raz zalogować się tu. Przerzucamy ten token. Mhm. I teraz co wiemy? Wiemy, że flaga zaczyna się na coś takiego jak E C S C, a więc ustawmy E C S C. Ustawmy użytkownika jako E C S C. Odpalamy ten skrypt. Mamy nowy token. Kopiujemy i zamieniamy go tutaj w tym, w aplikacji. Odśwież. I strona nie działa prawidłowo, ponieważ zadziałał nasz W A F. Co w takim momencie dalej robimy? Dalej algorytm wygląda w ten sposób, że najpierw oczywiście brute force'ujemy ten klucz i potem musimy zakodować te tokeny z nazwą, gdzie nazwą użytkownika będzie po kolei kawałeczki tego ciągu, który pokazywałem wcześniej. Czyli tak, i tu mam gotowy skrypt do tego napisany.
To znaczy napisałem go tak e, wcześniej. Tylko tu jest o tyle y, jakby usprawnienie, że zamiast na sztywno ten mm, token wklejać, to go sobie pobieramy już z aplikacji. Następnie to, co wcześniej mówiłem, że ten brute force'ujemy ten y, secret, no i na końcu mm, brute force'ujemy flagę, czyli pierwsza część to będzie E C S C dwadzieścia cztery nawias, ale zaczynamy od dwadzieścia cztery nawias, ponieważ interesuje nas następna, następna jakby, następna literka, czy też następny znak, bo to też nie, niekoniecznie musi być literka od A do Z, tylko jakiś znak. Tu to sobie no, no po prostu ustawiam tylko user agenta. No i potem uderzamy już pod ten adres, pod hello. I dopóki nie znajdziemy w fladze takiego znaku zamykającego, dopóty robimy tak, że patrzymy wszystkie znaki od trzydzieści dwa do sto dwadzieścia siedem i do tego, do tej części pierwszej dodajemy po kolei te znaki i ustawiamy to jako user, czyli pierwszy to będzie E C S C, a może ja to tutaj napiszę E C, a nie mogę tu pisać na tej konsoli? Mogę pisać, no jakby nie mógł. E C S C yy, dwadzieścia cztery, akurat w tym przypadku będzie to dwadzieścia cztery i jakiś tam A, potem będzie dwadzieścia cztery B i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do ostatniego znaku z, z tej puli. Jeżeli który, ten string wystąpi we fladze, dostaniemy czterysta jeden, tak? Czy znaczy dostęp, do, wystąpi, no to dostajemy czterysta jeden, bo yy, no wystąpi w odpowiedzi, czyli, czyli to znaczy, że występuje we fladze. Czyli mamy tutaj, jeżeli status czterysta jeden, to dodajemy ten znak do naszej flagi i przesuwamy jakby to okienko o znak dalej, czyli potem następną rzecz będziemy sprawdzać cztery A, A, potem będzie cztery A B i tak dalej, i tak dalej. Podobnie jak w poprzednim przypadku. No i tak znak po znaku, przesuwając to okienko, jesteśmy w stanie sobie tą flagę wyciągnąć. I zobaczmy, jak to działa. Ja to wyczyszczę wszystko. I tu mam nadzieję, że jest wszystko ok. I puszczamy. I po kolei pokazują nam się literki z tej flagi. Literki nie tylko, bo podkreślnik też tutaj jest, na przykład. Na końcu nam się cała ta flaga wydrukuje po prostu. I widzimy, że cała flaga to jest właśnie E C S C dwadzieścia cztery, mowa jest srebrem, a milczenie owiec. Dziękuję, zadanie rozwiązane. Do następnego zadania.